Dzień dobry, ja jestem Magmus i witam Was w poradniku do stronki P W N Win, yy, która pozwala nam na dostawanie pieniędzy za granie i to w sumie całkowicie za darmo, więc jest to no, bardzo fajne. Yy, I z grubsza polega to na tym, yy, że mm, podłączacie swoje konto i to Wam ściąga Wasze statystyki. Już tłumaczę, jak to działa. Yy, działa to do Doty, do Lola, Smite, Tower of Tanks i Paladins. Nie wiem, co to za gra, no ale okej. Yy, no i tak, mm, to jest stronka główna tego. Mm, mamy tutaj dashboard i wszystko, ale po kolei. Yy, tutaj się logujecie gdzieś w tym miejscu na konto, wpisujecie yy, swój login z Lola, mm, w sensie no, serwer i login z Lola, jaki, na jakim koncie gracie. Yy, no i potem możecie przejść do mm, Competitions i są tutaj, e, ja mam pogrupowane według Lola, bo tutaj mam wybranego Lola, jakbym mógłbym dać tutaj wszystko. E, I chodzi o to, że wybieracie sobie e, miejsce, jakby są challenge i turnamenty. Wybieracie sobie e, na ten challenge, w którym chcecie wziąć udział. Ja osobiście teraz jestem na top mid i w zależności od tego, mm, w jakiej jesteście dywizji, ja osobiście jestem w Goldzie pięć, yy, więc tutaj sobie wybrałem dla Golda, no są dla każdego, dla brązów też się coś znajdzie. Yy, I wybieracie sobie ten challenge. I chodzi o to, że macie tutaj listę czterdziestu pięciu yy, graczy, no dalej też oczywiście. I mm, patrzy na wasze statystyki na rankedzie, jakie zagraliście. Yy, jeśli są dobre, no to dostajecie punkty. Zaraz wam wytłumaczę, jak się prze-, przeliczają te punkty. Yy, no ale widzicie tutaj Katarina trzydzieści trzy, pięć, dziewięć z, double, z czterema double killami, dwoma triple killami, jedną kwadrą. Zdobyła siedemset siedemdziesiąt pięć punktów i dostanie jutro o trzynastej, o ile ktoś jej nie przebije oczywiście, osiem złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. I to jest, jak widzicie, turniej darmowy, znaczy challenge darmowy. Są też takie płatne, ale bodaj chyba nie do Lola, do innych gier są płatne. Póki co jeszcze się nie spotkałem z płatnym do Lola. No i jeśli utrzymacie się do tego jutra, no czyli tam dwudziestego do trzynastej na pierwszym miejscu, czy tam jednym z tych czterdziestu pięciu, to dostaniecie no hajs po prostu tutaj, który możecie normalnie sobie wypłacić na konto.
Mm, tutaj macie ilość pieniędzy, jakie są za które miejsce, no najmniej możecie dostać czterdzieści cztery grosze. No więc jak ktoś tam sobie trochę tego pogra, no to się opłaci, nie? I tutaj macie tę punktację. Yy, ona tutaj, ta Katarina, już weźmy to jako przykład, miała to siedemset siedemdziesiąt pięć punktów. No i tak, za pentę właśnie sto, kwadra czterdzieści i tam w dół to leci do dwudziestu, do trzydziestu za tripla, aha, i za dubla jeszcze dwadzieścia. I tak, dostajecie też punkty za turety i tu musicie pamiętać, że jeśli będziecie, chcecie dostać punkty za turety, to musicie je tak jakby zlast hitować. Musicie to wy wziąć ten turet, a nie tylko asystować przy tym, co jest ważne, żeby na przykład minion wam tego nie wziął. Yy, tutaj za wygraną samą jest dwadzieścia punktów, za inhibitory też, za zabójstwo każde jest dziesięć punktów. Yy, za wygraną poniżej trzydziestu minut, za każdą minutę jest dziesięć punktów, asysta pięć, za zniszczenie warda dwa, yy, za C S-ki, czyli creep score, yy, ile minionów zabiliście, tych dżunglowych, lane'owych, jakichkolwiek, jest zero przecinek dwadzieścia pięć punkta za każdego miniona, więc też można tego dużo wyciągnąć. Zaraz wam pokażę też konkretnie, jak ta Katarina zagrała. Tutaj za heal, czyli na przykład, nie wiem, dajmy na to Mundo, na tym trochę zbiera punktów. No obrażenia, wiadomo, ilość złota, jakie dostaliście i za to można tutaj potracić punkty. Jeśli gra trwa dłużej niż czterdzieści minut, to na każdą minutę jest minus dziesięć punktów, no i tak do, no, do nieskończoności, tak jakby. I za każdą śmierć jest minus piętnaście punktów. Możecie sobie zajrzeć tutaj na szczegóły tego meczu czyjegoś. No i tutaj widzimy, że na przykład dostała za tą wygraną dwadzieścia punktów, za kile trzydzieści, trzysta trzydzieści, ale za śmierć jej odjęło siedemdziesiąt pięć. No i tutaj tam dalej to wiadomo, możecie sobie to obejrzeć. No i właśnie widzicie, dwadzieścia osiem minut trwał mecz, więc za to, że trwał poniżej trzydziestu minut, dwie minuty poniżej trzydziestu minut, dwadzieścia punktów. I to jest pierwszy typ, że tak powiem, miejsca, gdzie możecie wygrać te pieniądze, ale jeszcze są turnamenty, które tutaj mam jakiś, do którego joinąłem? Nie, chyba nie. No ale dajmy na to ten. Macie tutaj ramki po prostu i zgłaszacie się do tego turnieju, no i musicie być najlepsi ze swoich ramek i idziecie dalej. Znaczy no, z iluś tam graczy musicie być w jakiejś, w pierwszej sześćdziesiątce, o. Musicie być najlepsi w finałowej rundzie. No i no to działa na tej samej zasadzie, tylko po prostu trwa to trochę dłużej, jest więcej czasu, no i widzicie, dwa tysiące czterdzieści osiem ludzi się może w tym pomieścić. Yy, oprócz tego, no tutaj macie te, to, w czym bierzecie udział. To w, wczoraj właśnie sobie zagrałem to, no i wpadłem na czterdzieste, nie, na trzydzieste piąte miejsce na początku, no ale do końca dnia mnie zrzucili na siedemdziesiąt jeden. No więc trzeba dobrze zagrać naprawdę, żeby No, żeby dostać te pieniądze. I są też, fajna rzecz, są Quest and Raffles, w którym chodzi o to, że tutaj widzicie, dzisiaj to jeszcze dostanę, ale codziennie, jak zagracie jeden przynajmniej mecz do tych competitions, to możecie, macie szansę na wygranie PaySafeCarda, dziesięć euro, losowanie po prostu za trzy, co parę dni macie myszkę, no i za pięćdziesiąt zagranych competitions i dziesięciu zaproszonych znajomych macie szansę na wygranie komputera, no takiego dosyć dobrego, no. No więc polecam. Tutaj macie też spis ludzi, którzy wygrali. Mm, Tutaj macie też jakieś szczegóły do swojego konta i właśnie tutaj e, sobie podłączacie do swojego konta to, chociaż to się robi też na początku przy logowaniu, można to zrobić, no ale jeśli nie chcesz, no to można to zrobić potem. Mm, no i jest dashboard, na którym mamy wszystko. Dowiadujemy się, że jeśli mamy włączonego adblocka, to yy, za każdym razem jak zablokujemy reklamę, to Bóg zabija kotka takiego. Yy, no i tutaj jest wszystko. To moje, w czym biorę yy, udział, to akurat nie, ale to chyba jest to, w którym biorę udział. Yy, to są ostatni tam wygrani. O, proszę, ktoś tutaj wygrał sobie ten komputer właśnie. No i tutaj są te questy. No i tutaj macie też listę ludzi. No i to w sumie tyle. No i polecam. Fajna stronka, dam wam do... w opisie będzie link do tej stronki. No, jak się domyślacie, z moim właśnie ten, z moim referem, więc jeśli się zarejestrujecie, się, zarejestrujecie, a, zarejestrujecie się z niego, to nie ukrywam, że będę coś z tego miał. Jeszcze nie wiem do końca co, ale coś tam z tego na pewno będę miał. Mm, tutaj też są jakieś powiadomienia, coś, no i w sumie to tyle. Yy, no dobra, no i cóż, no dzięki za oglądanie, mam, dwa, mam nadzieję, że wam się stronka spodobała. Jeszcze zapewne coś tego typu poleci na kanał, więc no subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. Możecie polubić, żeby dotarło do większej ilości osób. Z tego co wiem, jestem pierwszy na polskim YouTubie z tym filmem, więc no dobrze by było, żeby się wiedzieli, żeby ludzie wiedzieli, bo podejrzewam, że ta stronka będzie no cóż, coraz popularniejsza. No więc polecam, zapraszam na stronkę. No i do następnego razu. Cześć.